Cześć, witam cieplutko na moim kanale i zapraszam na ten krótki filmik informacyjny. Jak widzieliście na miniaturce, zmieniłam kanał, tak. Ten kanał niestety muszę zamknąć. Zamknąć w sensie, że nie będę już na nim publikowała filmów, ale on oczywiście pozostanie i wszystkie filmy, które tutaj są, będą wciąż dostępne. Tak więc jeżeli ktoś jeszcze chce nadrobić jakieś serie, ewentualnie obejrzeć sobie, nie wiem, drugi raz jakiś film, to będzie miał taką możliwość, bo ten kanał wciąż tutaj będzie, chyba że YouTube mnie zmusi do jego usunięcia, ale raczej chyba tak się nie stanie. Na społeczności pojawił się post informujący o tym, że będę zmieniać kanał i jest to po prostu spowodowane tym, że YouTube dał mi jakąś blokadę taką, która niestety uniemożliwia pokazywanie, uniemożliwia mi rozwinięcie mojego kanału. Nowe osoby niestety nie mogły znajdować mojego kanału i od września praktycznie prawie nikt nowy na kanale się nie pojawił, co raczej jest niemożliwe. Dlatego właśnie napisałam do nich i dostałam taką odpowiedź, że boty prawdopodobnie wykryły jakąś, nie wiem co to za magiczny ruch jakiś na moim kanale był, nie wiem co to za ruch, ale w każdym razie ja z tymi botami raczej nie wygram, bo nie mam jak się bronić, ani nie mam też jak pokazać dowodów, że ja żadnych tam ruchów nie wykonywałam. Dlatego postanowiłam jeszcze dla osób, które bardzo lubią śledzić moje serie i które chcą wiedzieć, jak się skończą historie moich bohaterów, postanowiłam jeszcze raz spróbować, zakładając nowy kanał. Dlatego jeżeli wciąż macie ochotę oglądać moje filmy, to bardzo cieplutko zapraszam Was na nowy kanał, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu. Wystarczy kliknąć, zasubskrybować i kliknąć tak, abyście mieli wszystkie powiadomienia. Ok, tak więc jeżeli macie ochotę, to zapraszam cieplutko do subskrypcji nowego kanału. Będę oczywiście kontynuować serie, które były tutaj, serie fabularne, typowo rozgrywkowe, ale również te machinimy, które zaczęłam, będą kontynuowane na nowym kanale. Jeżeli chcecie je wciąż śledzić, to zapraszam do subskrypcji. No i jak widzicie po miniaturce, rozpoczęłam nową serię, która jest oparta na nowym dodatku, bo bardzo chcę po prostu ograć ten dodatek. Uwielbiam, kocham konie, dlatego jest nowa seria. Pierwszy odcinek już się pojawił na kanale, tak więc bardzo cieplutko zapraszam, a drugi odcinek już wkrótce się pojawi. Tak więc jeżeli chcecie śledzić również tą serię, to zapraszam już teraz na nowy kanał. Ja się z Wami żegnam na tym kanale i będziemy się widzieć na nowym kanale. Tak więc do następnego, pa pa, cześć!